Jeśli ktoś słyszał, że liczby nie kłamią, dotarło do niego też zapewne i to, że nie mówią one wszystkiego. Przykładem może tu służyć doroczne sprawozdanie powiatowych strażaków w części dotyczącej działalności OSP. Wspominając o ochotnikach, wiceszef państwowej jednostki podkreślił ich znaczenie dla bezpieczeństwa mieszkańców.
Cały system ratowniczo-gaśniczy, ogólnie działka, można powiedzieć, ratownicza, to nie tylko zawodowa straż pożarna, Państwowa Straż Pożarna, ale również jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej, które stanowią niebagatelne wsparcie na terenie powiatu. W mniejszych powiatach, tam gdzie jest tak jak u nas w naszym przypadku tylko jedna jednostka ratowniczo-gaśnicza, no wsparcie jednostek, szczególnie tych włączonych do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, jest nieocenione i nieodzowne. Oni są po prostu niezbędni dla nas, żeby to działało.
Spośród 15 powiatowych jednostek OSP aż 11 włączono do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Należy do nich łącznie około 750 druhów, z których ponad pół tysiąca może brać udział w akcjach ratowniczych. To aż o ponad 100 więcej niż przed rokiem, co potwierdza sens szerokiego programu szkoleń i popularyzacji fachu w drużynach dziecięcych i młodzieżowych.
Te jednostki są wzmacniane, o ile jest to tylko możliwe, i sprzętowo, i osobowo, i w sposób merytoryczny w każdej innej dziedzinie, bo to się przekłada bezpośrednio na bezpieczeństwo mieszkańców naszego powiatu. W roku 2019 podjęliśmy, nasze zastępy OSP podjęły w sumie ponad 1660 interwencji na terenie naszego powiatu i nie tylko. Proszę Państwa, to jest prawie tyle, ile Państwowa Straż Pożarna. To znaczy świadczy to o tym, że w zasadzie każde działanie państwo, prawie każde działanie Państwowej Straży Pożarnej wspomagają zastępy Ochotniczych Straży Pożarnych.
Po podkreśleniu zasług swoich druhów, ich mundurowy szef poinformował też radnych o kłopotach kadrowych i pokazał tym samym drugą stronę danych, które na pierwszy rzut oka mogą, a nawet powinny cieszyć.
Ta liczba 484 członków uprawnionych do działań to tak naprawdę zapis w systemach naszych komputerowych i tak dalej, i tak dalej. Faktycznie, i to trzeba sobie otwarcie powiedzieć, faktycznie jesteśmy w stanie z tej liczby do działań ratowniczych zadysponować może 1/3. Z różnych powodów. Jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych to nie polegają na tym, że ludzie siedzą w strażnicy i czekają na ten przysłowiowy alarm. Tylko każdy ma swoje jakieś indywidualne zajęcia, tok pracy, tok nauki i tak dalej, i tak dalej. I w wypadku ogłoszenia alarmu, a szczególnie w godzinach przedpołudniowych, no to bądźmy szczerzy, możemy liczyć na niewielką liczbę tych ratowników.
Zdarza się nawet tak, że mimo ogłoszonego alarmu zastęp nie wyjeżdża do zdarzenia. Powodem bywa na przykład brak kierowcy, który przebywał w tym czasie w pracy.
Jest to problem, nad tym pracujemy.
Staramy się pozyskiwać nowych członków. Nie jest to teraz takie bardzo proste. Przychodzi do nas wbrew pozorom sporo osób, ale kiedy zobaczą, na czym to polega, z czym to się wiąże, no niestety duża liczba z nich rezygnuje. To nie tylko ten splendor, to nie tylko ta możliwość noszenia strażackiego munduru i prezentowania się na paradach, uroczystościach, ale często bardzo ciężka fizyczna praca.
Praca, która przynajmniej w wymiarze finansowym nie popłaca. Sami ochotnicy dobrze o tym wiedzą, są jednak ludzie przeliczający ich zaangażowanie na złotówki. Prostując ewentualne niedomówienia, druh Goślicki zdradził, jaka jest prawda o budzącym czasem kontrowersje ekwiwalencie za udział w działaniach ratowniczych.
Część osób myśli, że strażak otrzymuje wynagrodzenie za udział w działaniu ratowniczym. To, proszę Państwa, to nie jest żadne wynagrodzenie. Jest to tylko ekwiwalent jest zwrotem utraconego potencjalnie wynagrodzenia za czas nieobecności w pracy. Na terenie naszego powiatu w zasadzie w każdej gminie jest sytuacja taka sama i strażak ochotnik za godzinę udziału w działaniu ratowniczym otrzymuje około 10-11 zł jest maksymalnie. Kwota ta jest niezmieniona od 2007 roku, kiedy rozporządzenie odpowiednie wprowadziło ten obowiązek wypłacania ekwiwalentu, scedowując go na gminy. I teraz jak to się ma do rzeczywistej wartości pieniądza w chwili obecnej? W żaden sposób. Nawet minimalne wynagrodzenie określone i obowiązujące w naszym kraju no jest znacząco wyższe, prawda?
Aby lepiej unaocznić słuchaczom sytuację, Krzysztof Goślicki sięgnął po jeden przykład.
Strażak ochotnik, który brał udział w największej ilości akcji w danym roku, a to jest chyba z Jabłonny, z tego co się nie mylę, chłopak, otrzymał za cały rok tej swojej działalności, naprawdę masę wyjazdów, za cały rok 1200 czy 1300 zł. No to są pieniądze naprawdę no śmieszne i nie pokrywają tego, co on naprawdę mógł utracić. W szeregach OSP działa dużo na przykład osób prowadzących działalność gospodarczą swoją indywidualną. I teraz w ciągu dnia, jeżeli oni są odrywani od swojej typowej działalności, a mamy takich bardzo wielu, no tracą automatycznie możliwość zarobkowania w swoim miejscu pracy. Tracą realny dochód.
Kwestia podniesienia wysokości ekwiwalentu dla strażaków z OSP ma zaistnieć na jednym z konwentów powiatowych samorządowców. Jest już ponoć jeden wójt, który zadeklarował, że znajdzie na ten cel pieniądze. Czas pokaże, czy pójdą za nim następni.